Jako przedstawiciele mniejszości niemieckiej zostaliśmy poproszeni, zaproszeni na spotkanie z Szymonem Hołownią, liderem ugrupowania Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i uprzedzając wszelkie spekulacje, tak samo byśmy odpowiedzieli na każde inne zaproszenie lidera jakiegoś ugrupowania politycznego w Polsce, gdyby chciał się z nami spotkać i rozmawiać o kwestiach dotyczących mniejszości, mniejszości niemieckiej, ale też i mniejszości w ogóle w Polsce, to byśmy z nim o tym chętnie porozmawiali. Pan Szymon Hołownia nas zaprosił, rozmawialiśmy, można powiedzieć, w pewnym sensie o detalach tej polityki mniejszościowej, o tym, co w Polsce nie funkcjonuje w tym zakresie. Rozmawialiśmy o pewnych niuansach, które z pozoru mogą się wydawać niuansami dotyczącymi wąskiej grupy społeczeństwa, ale tak naprawdę, jeżeli się na to spojrzy globalnie, to częstokroć dotykają w ogóle społeczeństwa polskiego. Weźmy kwestię rozwiązań choćby edukacyjnych, którym poświęciliśmy sporo czasu. To jest taki dobitny przykład, że dobre rozwiązania w tym zakresie, zgodne z europejskimi standardami, tak naprawdę służą nie tylko samej mniejszości, ale w ogóle społeczeństwu polskiemu, wszystkim mieszkańcom regionu, państwa. I o tym między innymi rozmawialiśmy z Szymonem Hołownią.